Elo, z tej strony Dawkoxx i dzisiaj zrobimy zadania Indiana Jonesa. Ja mam na razie cztery zadania, bo te zadania Indiana Jonesa, by przejść dalej. Czyli jak te cztery zrobię, to będę miał kolejne, tam pięć, czy nie wiem ile tam jest potem. No więc pierwsze zadanie, które zrobimy, to będzie użyj przyczepnej rękawicy, by rozbijać się od drzewa. No to widzimy się zaraz, jak będę w grze. Dobra, widzę, ja już latuję tutaj. I musimy się rozbijać od drzew. No i tak zrobiliśmy i dostaliśmy kilofy. Tak, ko-, widzę, kolejne zdanie. To jest zbierz artefakt Durr Burgerowni ze świątyni oraz ruin w jednym meczu. Widzimy się zaraz w lobby, jak wam pokażę, jak te kilofy wyglądają. I widzę, tak wyglądają właśnie kilofy, które już dostaję za, zro-, za zrobienie zdania, które właśnie dopiero co zrobiliśmy. Um. Następne zdanie, widzowie. Nie, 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 nie wnikajcie, co wam wcześniej powiedziałem. Zbierz artefakt Durr Burgerowni ze świątyni oraz ruin w jednym meczu. No czyli musimy być tu i tu i zebrać arte, artefakty. No to widzę, widzimy się zaraz, jak tam będę. No widzę, już dla do tej świątyni. I tu lecicie, tutaj będziecie mieli wykrzyknik tam, gdzie będzie ten artefakt. No i musimy to zebrać teraz. No i teraz, widzowie, drugi artefakt jest na tej, tutaj w tej świątyni, to widzimy się, jakie to będę, widzowie. No widzowie, ja właśnie to już jestem pod tą świątynią. I teraz poszukałem, o, jest wykrzyknik, dobra.
No i tak widzę, właśnie zrobiliśmy zaraz plecak. No i widzę, widzimy się zaraz w lobby, jak wam pokażę, jak ten plecak wygląda. Dla widzowie i tak wygląda ten plecak w lobby. No i kolejne zadanie, widzowie. E, to będzie zadaj obrażenia przeciwnikom podczas jazdy poja- pojazdem lub stojąc na pojeździe. No to widzimy się, widzowie, w grze, jak... Po prostu widzimy się w grze. No widzę, ja już stałem na pojeździe, napisało, że też można stać na pojeździe. I tam ja widziałem właśnie chłopa. No i zrobiliśmy zadanie, widzowie. No i dostaliśmy malowanie. No to widzowie, teraz widzimy się zaraz w lobby, jak wam pokażę, co jest za malowanie. I widzę tak na to malowanie w grze. Um, czekajcie. Dobra. Kolejne zadanie, widzowie, to jest przeszukaj skrzynię w Szemranych Szybach. Czyli po prostu trzeba pięć skrzynek przeszukać i dostanie się awatar. No to widzimy się, widzę, jak będę w grze. No widzę, ja już tu ląduję. Teraz musimy poznajdywać, musimy znaleźć pięć skrzynek. Mamy już jedną. Bo to może przypnę, będzie mi łatwiej.
No i tutaj drugą skrzynkę. Tylko nie gadajcie, że to były tylko dwie skrzynki, na tym o tym nie mówcie. O, jest. Mamy trzecią skrzynkę. Tam widzę czwartą. No i jeszcze jedna gdzieś musi być. No i mamy, dobra. No i tak zrobiliśmy Awatar i jeszcze Indiana Jonesa. No to widzimy się, widzę, w lobby i nie pokażę, co są za nagrody. I widzę, tak wygląda awatar. A tak wygląda skinek. Um, dobra, teraz mam się Paweł kilka kolejnych zadań. Czyli teraz przyszło kolejne wyzwania. Znajdź ukryte drzwi za główną salą w Zawiłych Świątyniach. Schowaj mityczny lub egzotyczny przedmiot w namiocie. Spraw, by głazy ucieczkowe toczyły się przez sto metrów w jednym meczu. Bądź wśród pie- pięciu najlepszych w meczu i zrań przeciwników z pistoletu. No to pierwsze zadanie, które zrobimy, to będzie znajdź ukryte drzwi za główną salą w Zawiłych Świątyniach, czyli musimy polecieć tutaj. I tutaj widzimy się zaraz, jak będę w grze. Ja widzę, ja już tutaj dolatuję. Będziemy musieli znaleźć, gdzie są te ukryte drzwi. Chyba będzie pokazane tym wykrzyknikiem fajnym. To jest takie duże, że tutaj nie wiem, co się tu dzieje.
Przypnę to sobie. Tutaj to pokazuję. Może tam to jest. Um, no chyba nie. Albo? Coś to jest. A widzę, widzimy się może jak ja to znajdę, będzie chyba szybciej. Dobra, widzowie. E, to jest tutaj, na tym miejscu, tutaj właśnie. I trzeba wszystko na te pomarańczowe cośki dać. A takie, to nie na słońce. I na to tylko ja dałem na to jakby. I mi zadziałało. I teraz musimy tu wejść, albo nie wiem. To są trapy. Może widzę, widzimy się jak ja tam będę, bo zaraz ja zginę. A nie chcę, żebyście to widzieli. Bo widzę, ja tu jestem, bo muszę to podnieść, ale nie wiem. No i co z tym zadaniem? Chyba coś mi się musiało zbugować. Ja widzę, widzimy się w kolejnym meczu, albo w lobby, może mi to się po prostu zbugowało. Ja widzę, jak mi się zaliczyło, tylko poszedłem tutaj, co nie, bo tutaj była skrzynka, chciałem po nią iść. Poszedłem tutaj, otworzyłem, po prostu poszedłem i tutaj są te ukryte drzwi, więc chyba o to chodziło. No więc zadanie zaliczone i zaraz będę w lobby, pokażę jak to wygląda w grze. Ehm, ta emotka.
No i widzę, już wam pokazuję, jak ta emotka wygląda. No i tak właśnie wygląda ta emotka. Kolejne zadanie, widzowie. Schowaj mityczny lub egzotyczny przedmiot w namiocie. Mm, no dobra, no to widzi-, widzimy się, widzę, jak znajdę jakiś mityczny lub egzotyczny przedmiot i będę miał namiot. Gdy do was wrócę. E, właśnie teraz zobaczyłem i no łatwiej polecieć tutaj po prostu na tą miejscówkę, tutaj. E, tutaj po prostu, widzicie. Bo tutaj zawsze są co najmniej trzy mityki w tych skrzynkach takich. I zobaczcie. Widzicie? Teraz tylko muszę znaleźć namiot, więc jak znajdę namiot, to teraz wrócę po prostu. No, widzę, znalazłem się namiot. Bo teraz mogę do niego schować mityczny przedmiot. No i tak tutaj ci właśnie zrobiliśmy zadanie. I dostaliśmy graffiti, zaraz je tu wam pokażę. E, dobra. No to zaraz wam pokażę te graffiti w lobby. Dobra, widzowie, i tak wygląda właśnie to graffiti. Kolejne zadanie to je będzie. Spraw, by głazy ucieczkowe toczyły się przez sto metrów w jednym meczu. Dobra. No to widzimy się, widzę, jak będę w grze przy głazie. Dobra, już tu jestem, bo z tego co wiem, no to są te głazy ucieczkowe. Poczekajcie, bo tu... Dobra. Z tego co wiem. Jak nie zaraz zobaczę. No to. No i tak mamy zrobione zadanie i dostaliśmy emoji. No to teraz Boże. Teraz się będziemy widzieć zaraz w grze, jak um, będę to, znaczy w lobby, jak ja wam pokażę, jak to wygląda. I tak wygląda właśnie te emoji doktor Jones. No i kolejne zadanie to jest zrań przeciwników pistoletu, czyli musimy znaleźć pistolet i zadać siedemset pięćdziesiąt obrażeń z pistoletu. Dobra. No to widzimy się w grze z pistoletem. Dojeżdżam, widzę pistolet. I tam chłopa.
Dobra, wiecie co, widzowie? Nie będę pokazał, pokazywał, jak ja w ogóle to siedemset pięćdziesiąt obrażeń zadaję, po prostu powiem wam, jak będę gdzieś siedemset obrażeń. To widzimy się zaraz, widzowie. No widzę, zostało mi sto pięćdziesiąt obrażeń. Jak coś, to działa na wilkach, przynajmniej mi, więc na innych zwierzętach pewnie też to działa. I tak mówię, żeby było wam łatwiej. No i zrobiliśmy. I dostaliśmy ekran wczytywania. No to widzimy się teraz zaraz w lobby, jak pokażę, jak ono wygląda w grze jakby. I widzowie, tak wygląda ten ekran wczytywania jakby w grze. I teraz, widzowie, kolejne zdanie to jest bądź wśród pięciu najlepszych w meczu, czyli po prostu e, trzeba zająć top pięć. I najłatwiej to jest zrobić na oddziałach, bo tam jest po prostu najmniej teamów, co nie? A to chodzi o, że pięćdziesiąt, że musi zostać e, cztery teamy muszą zostać z wami po prostu. No to widzimy się w grze, jak ja już będę jakby w grze. No gdzie znam nagrywanie, bo um, e, już w sumie no już jestem, więc mogę wyjść i już będę go miał. No widzę, widzimy się zaraz w lobby.